Dostawy energii z Rosji do Turcji idą pełną parą. Takie słowa wybrzmiały z ust Władimira Putina, skierowane do prezydenta Turcji Erdogana. Obaj przywódcy spotkali się w czwartek w Kazachstanie, gdzie tematem ich rozmów był przede wszystkim gaz, eksport rosyjskiego zboża i nawozów do Turcji i tranzyt przez nią inne części naszego globu. Kremlowski włodarz, przebywając w Astanie, stolicy Kazachstanu, wyraźnie zaznaczył, że Turcja jest najbardziej niezawodną trasą dostaw gazu do Unii Europejskiej i zaproponował zbudowanie tam ogromnego hubu mającego pozwolić na dalszą dystrybucję tego surowca do państw europejskich. Podczas tych rozmów z Erdoganem Putin podkreślał także, iż aktualne ceny gazu ziemnego są wysokie, lecz dodał jednocześnie, dziś te ceny są niebotycznie wysokie, ale moglibyśmy wspólnie łatwo sprowadzić je do normalnego poziomu rynkowego, nie mieszając w to żadnych podtekstów politycznych. By sprawiać wrażenie dobrego wujka z Moskwy, prezydent Federacji Rosyjskiej podczas owego spotkania poruszył również problem zbyt małej ilości zboża trafiającego do najbiedniejszych krajów, przenosząc winę za to na kraje zachodnie i twierdząc, iż rosyjski eksport zbóż i nawozów jest w głównej mierze ograniczany przez problemy z dostępem do zagranicznych portów oraz trudności w uzyskaniu stosownych ubezpieczeń. Erdogan stwierdził natomiast, że Turcja jest zdecydowana wzmocnić i kontynuować eksport rosyjskiego zboża w ramach zawartego w Stambule porozumienia, dystrybuując je tym samym wraz z nawozami do mniej rozwiniętych krajów. Natomiast według komunikatu podanego przez kremlowskiego rzecznika Pieskowa, temat ewentualnego zakończenia rosyjsko-ukraińskiego konfliktu militarnego nie został omówiony. W co zatem gra Recep Tayyip Erdogan? Jakie są prawdziwe powody jego zaangażowania się w mediację na rzecz zakończenia wojny wywołanej przez putinowską Rosję? Czy to Turcja będzie największym wygranym toczącej się za naszą wschodnią granicą wojny? Dziś przeprowadzimy analizę, która obnaża prawdziwe intencje działań prezydenta Turcji. Muszę Was poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Incogni. Z roku na rok rośnie liczba i zakres naruszeń danych na całym świecie. Według rocznego raportu o naruszeniach danych z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opracowanego przez Centrum Zasobów na temat kradzieży tożsamości, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku było sześćdziesiąt osiem procent więcej naruszeń niż rok wcześniej. To zdecydowanie poważny problem. Przecież tak naprawdę nigdy nie wiecie, kto i w jaki sposób wykradnie i użyje waszych danych. To niesie za sobą ogromne ryzyko. Ale mam dla Was dobrą informację, bo właśnie teraz pojawiła się specjalna aplikacja, która może pomóc Wam ustrzec się przed takim zagrożeniem. Wielu brokerów danych wciąż gromadzi Wasze dane osobowe, a indywidualne prośby o usunięcie zazwyczaj skutkują brakiem odpowiedzi. Często z uwagi na zbyt długi łańcuch innych firm chroniących tych, którzy na tym robią wymierną kasę, sprzedając je dalej. I tutaj wkracza właśnie Incogni, które niczym rycerz na białym koniu ratuje nas przed tymi złowrogimi działaniami. Z uwagi na ich znajomość rynku i dostęp do informacji, aplikacja skanuje bazy danych i wychwytuje, gdzie dostępne są te wasze, a następnie prawnie wymusza na tych firmach ich usunięcie. Jedyne, co musicie zrobić, to wejść na ich stronę, którą znajdziecie w opisie, a następnie wskazać dane, których chcecie się pozbyć o was samych. Pierwsze sto osób, które użyje mojego kodu BezSensu za pomocą podanego linku, otrzyma dwadzieścia procent zniżki na Incogni, więc warto zrobić to szybko, żeby poczuć się bardziej bezpiecznie w tych niepewnych czasach. A teraz czas na ten nieco mrożący krew w żyłach materiał. Zapraszam. Nie da się ukryć, że ostatnimi czasy dochodzi pomiędzy przywódcami Turcji i Rosji do bardzo częstych spotkań, tym bardziej, że ostatnie z nich miało miejsce we wrześniu i było ono niedostępne dla mediów. Natomiast z informacji, które nieoficjalnie wyciekły, wiadomo jedynie, iż wśród rozpatrywanych tematów pojawiła się umowa zbożowa, którą podpisano w lipcu bieżącego roku przez Ukrainę, Rosję, Ankarę i O N Z. Najwyraźniej Ankarze udało się zachować po raz kolejny dzięki swoim sprytnym zabiegom dyplomatycznym relatywnie dobre stosunki zarówno z Moskwą, jak i Kijowem. Robiąc to w taki sposób, aby zbytnio nie narażać własnych interesów i za sprawą chłodnych kalkulacji geostrategicznych uniknąć jednocześnie przyłączenia się do państw zachodnich w nakładaniu na Rosję dotkliwych sankcji gospodarczych. Objęcie przez Erdogana roli kluczowego mediatora pozwoliło Turcji na wygodne wpasowanie się jako potencjalnego negocjatora pomiędzy dwie strony toczące zaciekłą walkę. Co tym bardziej imponujące to fakt, iż Turcja zaczyna sprawiać wrażenie grającej pierwsze skrzypce w takich mediacjach nie tylko w batalii między Rosją a Ukrainą, ale szerzej w kontekście konfliktu wielopłaszczyznowego na linii Rosja versus kraje zachodnie, a wśród nich również Stany Zjednoczone. Prezydent Turcji wielokrotnie podkreślał publicznie, że jego celem jest doprowadzenie do zakończenia wojny na Ukrainie. We wrześniowej rozmowie z amerykańską telewizją stwierdził, że podczas spotkania i rozmowy z Putinem prezydent Rosji rzekomo dał mu do zrozumienia, że jest gotów zakończyć tą wojnę. Niestety, jak najlepiej widać ostatnio po licznych ostrzałach rakietowych ukraińskich miast, nijak się mają słowa Władimira do tego, co na jego zlecenie robi rosyjska armia. Od wspomnianej rozmowy polityków minął miesiąc, a rosyjskie ataki na Ukrainę trwają ze wzmożoną siłą.
How do you see it? You said this week you, you believe it should end as soon as possible. How do you see it ending, uh, and, and how quickly?
Bu ağırlıklı olarak
Most importantly, Russian attitude will be very, very important here. In Uzbekistan, I got together with President Putin and we had very extensive discussions with him, and he is actually showing me that he's willing to end this as soon as possible.
That was my impression, because the way things are going right now are quite problematic.
W ciągu ostatnich dni znacznie nasiliły się rosyjskie bombardowania na terytorium Ukrainy. W poniedziałek, dziesiątego października, miała miejsce seria zmasowanych ataków na Ukrainę. W Kijowie rakiety spadły nawet nieopodal placu zabaw. Pociski uderzały również w Zaporożu oraz w obwodzie dniepropietrowskim i Mikołajowskim. W tym tygodniu prawie w całym kraju słychać było alarmy bombowe, a wskutek tych ataków w wielu miastach zabrakło prądu. Erdogan prawdopodobnie zaproponuje Kremlowi ukraiński plan mediacyjny. Przynajmniej tak uważa doradca Putina do spraw polityki zagranicznej Jurij Uszakow, twierdząc przy tym, że jeśli dojdzie do jakichkolwiek negocjacji lub kontaktów, prawdopodobnie będą one miały miejsce w Stambule lub w Ankarze. Tu należy także przypomnieć, iż w negocjacje dotyczące wymiany jeńców, do których doszło w zeszłym miesiącu pomiędzy Rosją a Ukrainą, była właśnie zaangażowana Turcja, a wraz z nią Arabia Saudyjska i Zjednoczone Emiraty Arabskie, czyli tak naprawdę kraje, które odmówiły przyjęcia zachodnich sankcji na Rosję i wciąż utrzymujące więzi z obiema stronami konfliktu. Zresztą polecam Wam, jeśli nie oglądaliście, zrealizowany przez nasz team materiał o tym, jak państwa arabskie zarabiają na tym konflikcie. Jak więc sami możecie zauważyć, obecny konflikt dla wielu państw jest powodem do ogromnych problemów gospodarczych i politycznych, by dla innych stanowić wodę na młyn. Ogólnie rzecz biorąc, ta polaryzacja polityczna i ideologiczna wywołana wojną na Ukrainie spowodowała, że niektóre kraje pracujące przez lata nad budowaniem możliwie zrównoważonej, pragmatycznej i wielosektorowej polityki zagranicznej musiały w bardzo szybkim czasie opowiedzieć się po którejś ze stron. Ale są i tacy, którzy umiejętnie lawirując, ugrywają przy tym całym zamieszaniu swoje daleko idące interesy. Jak pokazała ta wojna i wyjątkowo napięte stosunki międzynarodowe, postawa neutralności i balansowania pomiędzy obiema skonfliktowanymi stronami nie jest mile widziana ani przez Ukrainę, ani przez Rosję, ani przez kraje członkowskie Unii Europejskiej, czy też samego wujka Sama. A jednak są i tacy, którym przez ich kontrowersyjne zabiegi dyplomatyczne jakoś się to udaje. I najwyraźniej najlepiej obecnie robi to za sprawą Erdogana właśnie Turcja. Wojna na Ukrainie przyniosła Ankarze zarówno szanse, jak i zagrożenia. Po centralizacji władzy politycznej w dwa tysiące piętnastym roku, jakiej dokonał prezydent Turcji, zamykając w więzieniach większość swoich oponentów politycznych i ustanawiając siebie jako najważniejszą osobę w prowadzeniu polityki zagranicznej, dążył on i dąży do uczynienia z Turcji muzułmańskiego regionalnego supermocarstwa, zdolnego do zaawansowanej współpracy z państwami Zachodu, włącznie z kwestiami bezpieczeństwa w Większej Euroazji jako członek Sojuszu Północnoatlantyckiego oraz bez mała prekursor niezachodnich mocarstw, które kształtowałyby nowy, wielobiegunowy porządek geopolityczny na naszym globie. Aby zachować ten kurs, Turcja musiała znaleźć odpowiedni sposób radzenia sobie z wyzwaniem, jakie powstało na Ukrainie. Oficjalna postawa Turcji wobec wojny rosyjsko-ukraińskiej w swojej zasadniczej linii musiała pokrywać się ze stanowiskiem NATO względem owego konfliktu, czyli na przykład wsparcie dla suwerenności i integralności terytorialnej Ukrainy, między innymi O N Z oraz pomoc militarna, ale również unikanie działań i retoryki jednoznacznie uderzających w Rosję w formie sankcji i pozostawieniu otwartej dla Rosjan przestrzeni powietrznej oraz portów. Turcja od początku oficjalnie wzywa do politycznego rozwiązania konfliktu, czego wyrazem było zainicjowanie i bycie gospodarzem rozmów ministrów spraw zagranicznych Ukrainy i Rosji dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście jest to charakterystyczny dla Ankary sposób prowadzenia polityki polegający na pielęgnowaniu i ochronie rozbudowanych relacji politycznych i gospodarczych, ale też militarnych zarówno z Kijowem, jak i Moskwą oraz wspomniane wcześniej balansowanie i rozgrywanie interesów pomiędzy Zachodem i Rosją bez zrywania kontaktów z którąkolwiek ze stron. Sukcesywne zmierzanie do założonych przez Erdogana celów możemy zaobserwować w kilku wydarzeniach, które stały się dla niego wręcz niezbędne do utrzymania swojej pozycji polityczno-gospodarczej i militarnej na arenie międzynarodowej. Otóż po pierwsze, wojna na Ukrainie zagroziła jego pragmatycznemu, wielobiegunowemu podejściu jako przywódcy Turcji, stanowiącego podstawę prowadzonej przez niego polityki zagranicznej. Ankara nie mogła też pozostać na uboczu i powstrzymać się od zaangażowania, zważywszy na jej bliskie związki i posiadanych zobowiązań wobec NATO. Z drugiej zaś strony Turcja nie chciała pogorszyć swoich relacji z Rosją poprzez przystąpienie do zachodnich sankcji, w których udziału Ankara od dwa tysiące czternastego roku uparcie odmawiała. Musimy także pamiętać, że dla Turcji Rosja jest ważnym partnerem handlowym jako kluczowe źródło inwestycji zagranicznych, naprawdę duże generowane obroty w turystyce i równie istotny dostawca energii, ale również z powodu pewnych zazębiających się wpływów polityczno-militarnych, na przykład w Syrii, Libii i Górskim Karabachu. Turcja dzięki przejęciu roli kluczowego mediatora między Rosją a Ukrainą była w stanie utrzymać stosunki z Rosją i Zachodem, posiadając w ten sposób pożądaną pozycję globalną. Przez wiele lat polityka regionalna Turcji była budowana na sytuacyjnym partnerstwie z Moskwą. Dlatego ewentualne osłabienie Rosji w wyniku wojny na Ukrainie mogłoby zachwiać regionalną równowagą na Kaukazie Południowym oraz w regionie Morza Czarnego i państw leżących na wschodnim, azjatyckim wybrzeżu Morza Śródziemnego lub Morza Czerwonego, takich jak Syria, Palestyna, Jordania, Liban, Izrael i Egipt, wzmacniając przez to Iran w Syrii, a trzeba tu podkreślić, że Iran jest jednym ze słabszych ewentualnych konkurentów.
Destabilizacja regionalna nie leży w interesie Ankary, zwłaszcza w świetle poważnych trudności finansowych i gospodarczych, z jakimi zmaga się Turcja od jesieni ubiegłego roku. Turcja stara się więc wykorzystać toczący się konflikt rosyjsko-ukraiński w możliwie najbardziej korzystny dla siebie sposób, przez co za jedną z przyjętych taktyk możemy uznać dążenie przez nią do zajęcia miejsca zachodnich firm na rosyjskim rynku, pozyskiwanie przepływów finansowych z Rosji, a tym samym omijanie sankcji, a także zdobywanie politycznego pola w sprawach wojny, pokoju i handlu morskiego, włącznie z przywróceniem podstawowego ukraińskiego eksportu złóż. W kwestii gospodarczej koniecznie trzeba tu także wspomnieć o tym, że duża część zamożnych Rosjan w obawie przed zachodnimi sankcjami przeniosła się do Turcji, łącznie z rejestracją swoich firm na tamtejszym rynku i przy okazji inwestując miliony w lokalne nieruchomości, co również jest intratnym interesem dla tureckiej gospodarki. Wreszcie Turcja widzi szansę do osiągnięcia od dawna wyczekiwanego celu, jakim jest stanie się globalnym hubem tranzytowym gazu przesyłanego do Europy. Ponieważ europejscy rządzący są zdeterminowani bardziej niż kiedykolwiek, aby zmniejszyć swoją zależność od importu rosyjskiego gazu. Dlatego Turcja w tym zakresie lobbuje za realizacją od dawna planowanego nowego gazociągu podmorskiego między Izraelem a Turcją, który umożliwiłby przesył gazu ze wschodniej części Morza Śródziemnego do europejskiej części Turcji, a następnie dalej do państw europejskich. Podczas gdy większość Europy szuka wsparcia w powstrzymaniu rosyjskiego zagrożenia i znalezieniu rozwiązań dla szeregu konsekwencji związanych z wojną, Erdogan widzi, że nadszedł najlepszy moment, aby zmusić Zachód do zniesienia sankcji wobec tureckiego przemysłu obronnego i przyjęcia Turcji jako równorzędnego partnera. Mając na uwadze tą logikę, przywódca Turcji wyraźnie sprzeciwiał się przyjęciu do NATO Szwecji i Finlandii, by dzięki swojej późniejszej zgodzie osiągnąć założone przez siebie cele.
Biz bunların neyine güveneceğiz? Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz.
I to właśnie taka taktyka uzyskania możliwie największych ustępstw od innych członków NATO skłoniła Erdogana do ogłoszenia nowej operacji wojskowej w północnej Syrii przeciwko popieranym przez Zachód Kurdom, zagrażając tym samym regionalnym pozycjom zarówno Rosji, jak i Stanów Zjednoczonych. Reasumując dzisiejszy materiał, Recep Tayyip Erdogan angażuje się bardzo w mediacje dotyczące rosyjsko-ukraińskiej wojny wcale nie po to, by pomóc Ukrainie czy Putinowi, Putinowskiej Rosji, lecz dla zagwarantowania dla siebie i Turcji, by wszelkie przyszłe porozumienia w regionie i na świecie związane z zakończeniem owego konfliktu obejmowały szeroko pojmowane interesy tureckie, a najlepiej z udziałem jego samego. Poważne problemy gospodarcze Turcji oznaczają jednak, że te plany mogą wymagać pewnych korekt, lecz dotychczas swoim sprytem i twardą dyplomacją, czy u siebie rządami mocnej ręki osiągał on wyznaczone przez siebie cele. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że i tak będzie tym razem. Dziękuję Wam dziś za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, do następnego materiału, hej.